Cześć, witajcie. Dzisiaj na tapet wejdzie temat obcokrajowców i czy w ogóle z nimi da się porozumieć? Cześć, z tej strony Dawid Góra i zapraszam Cię do kolejnego odcinka na tym kanale. Dzisiaj porozmawiamy o trudności w pracy kierowcy, która być może ma ogromny wpływ na komunikację, ma ogromny wpływ na czas przejazdu, ma ogromny wpływ na ogólny wizerunek firmy, ponieważ jeżeli my jako kierowcy z pasażerem się nie porozumiemy, to to wpływa na to, że pasażer nas jakoś postrzega. W ostatnim czasie coraz więcej jest obcokrajowców w naszym kraju. Kilka lat temu zaczęło się od ludzi, przybyszów z Ukrainy. Następnie rozprzestrzeniło się to o przybyszów z Afryki, no i z tymi niestety jest o wiele trudniej. O ile z Ukraińcami łatwo było się porozumieć, ponieważ troszkę mówili po polsku, jeżeli chcieli jakiś bilet, to prosta sprawa była, ponieważ powiedzieli, jaki chcieli bilet i tyle. I mówili dzień dobry, dziękuję i to były ich słowa. Jeżeli chodzi o obcokrajowców, to tutaj nawet znajomość języka angielskiego w stopniu biletowym, tak zwanym, oczywiście w cudzysłowie, nie pomaga, ponieważ oni po angielsku jakby też nie rozumieją. I to jest ciekawa sprawa, że często właśnie sprzedajemy bilety na liniach regionalnych i tutaj najczęściej występuje ten problem z komunikacją. No, opowiem tutaj sytuację. Zajeżdżamy na przystanek, chcemy sprzedać bilet, a ten obcokrajowiec tutaj mówi, że no nic nie mówi, no mówi, że daje kasę i tyle. Tylko co z tego, jeżeli na liniach regionalnych mamy kilometrówki, czyli cena biletu zależy od danego kilometra. Jeżeli pasażer chce bilet na odcinku 30 km, a nic nie mówi, że chce, to nie wiemy, jaki bilet mu sprzedać. Co innego w komunikacji miejskiej, tutaj są do wyboru, jest do wyboru mniejsza ilość biletów, zazwyczaj jeden rodzaj, czy tam dwa, całodobowe i godzinne, czy tam różne inne rodzaje, ale jest tego o wiele mniej, nie zależy to od liczby kilometrów, tylko są dostępne do wyboru jakieś tam konkretne bilety. W komunikacji regionalnej jednak tutaj bardzo dużo zależy od tego, co ktoś powie, czy chce jakieś bilety ulgowe, bo tutaj na liniach regionalnych również mamy bilety ulgowe, ustawowe, handlowe, z różnymi ulgami, także tutaj bardzo ważne, co nam pasażer powie. No i taki pasażer maści afrykańskiej nic nie mówi, nic nie wiemy, jak się z nim dogadać, mówi po swojemu, nie mówi po angielsku. Gdyby jeszcze chociaż mówił po angielsku, to Byłoby łatwiej, ponieważ byśmy sobie w Translator wbili, ktoś zaraz zarzuci mój angielski, ale byśmy w Translator wbili sobie to, co mówi i przetłumaczyli. Jeżeli mówi po swojemu, czyli w jakimś innym języku niż znamy, no to nawet nie wiemy, co w ten Google wpisać, jaki język, na jaki język, z jakiego języka ma to przetłumaczyć. Ale na szczęście przychodzą z pomocą aplikacje, które już na ten moment bardzo łatwo rozpoznają język samodzielnie. Są też aplikacje, które mają wspomaganie sztucznej inteligencji. Dlatego bardzo zachęcam kierowców, żeby się edukowali w tej sprawie. Dlaczego mamy się edukować? Ktoś powie, to oni do nas przyjeżdżają, to oni są problemem. Dlaczego my mamy się do nich przymilać? Ponieważ każdy pasażer jest na wagę złota w czasach, gdzie pasażerów jest coraz mniej. A po drugie, no chcę tutaj zaproponować, żebyśmy postrzegali pasażerów nie jako wrogów, tylko jako kogoś, kto jest klientem, a klienta trzeba traktować równie, tak samo jak Polaka, z tym, że no tutaj trudnością jest, żeby się z nim porozumieć. Takie podejście troszkę niepolskie, ponieważ my jako Polacy bardziej traktujemy obcokrajowców z boku, chcemy, żeby oni się uczyli naszego języka, jak nie umieją, to niech wyjeżdżają w ogóle. Tutaj proponuję takie podejście bardziej empatyczne, bardziej wyrozumiałe, jeżeli już są obcokrajowcy, oczywiście nie wnikam w politykę, dlaczego są, po co są, jak są, czy są legalni, czy nielegalni, to nie ma na celu ten filmik właśnie umniejszyć tej narodowości, tylko pokazać, że można się z nimi porozumieć na jakiś sposób, tylko trzeba sobie wdrożyć pewien plan działania i tu bardzo ważne. Podchodźmy do tej pracy rozwojowo, a nie na zasadzie, że ktoś jest dla nas problemem. Wtedy ta praca dla nas będzie o wiele łatwiejsza i będzie coś nowego się będzie wydarzać w naszej pracy. Ja przykładowo na liniach regionalnych zacząłem studiować sobie najważniejsze słowa angielskie, żeby porozumieć się z właśnie tymi panami albo paniami po angielsku, co też działa. Powiem, że działa, kilka słów sobie mam napisanych, tych podstawowych, więc jest super. Kolejna sprawa, jaką chciałem omówić, to to, że niektórzy obcokrajowcy chcą jeździć na tamtejszych ulgach u nas, co niestety na liniach regionalnych nie skutkuje mocą prawną, ponieważ tylko polskie dokumenty są ważne, więc jakiekolwiek ulgi handlowe czy tam ustawowe nie obowiązują i czego też nie idzie czasami przetłumaczyć niektórym osobom. Niektórzy w ogóle jakby nie chcą słuchać i mają nas w nosie i z takimi trudnościami również się spotykamy. Jeżeli ktoś nie chce tego słuchać, Wiecie, to jest taka mentalność troszkę polska, że mówisz coś do Polaka, który nie kliknął przycisku na żądanie, a on i tak wie swoje. No i tak samo w obcej narodowości również może tak być i zazwyczaj jest, że ktoś też jest taki uparty i ma swoją rację, której broni, tylko że w obcym języku. I to jest ta dodatkowa trudność, że nie dość, że musimy rozpoznać język, to jeszcze co ten ktoś ma na myśli. Bariera językowa w XXI wieku. Kto by pomyślał, że u nas w Polsce to się zadzieje, jednak się zadziało. No i życzę dobrego dnia, do zobaczenia, cześć.